Michał Stępień. Drogi panie Stanisławie, w 2004 roku Polska wzięła udział w inwazji na Irak. Pod fałszywym pretekstem przyczyniliśmy się do śmierci ponad 500 000 cywili. Czy uważa pan, że Polska dzisiaj powinna się jakoś do tego ustosunkować, zadośćuczynić czy chociaż przeprosić, biorąc pod uwagę fakt, że nam na głowę wchodzi to samo plemię, co na Bliskim Wschodzie, rzuca bomby? Czy w polskim interesie jest nawiązanie jak najlepszych stosunków z bisurmanami? Proszę pana, no to jak najlepsze stosunki z bisurmanami to jest takie samo, to jest taka sama iluzja jak jak najlepsze stosunki z Chińczykami czy z Rosją i tak dalej. My tu nie <clears throat> róbmy sobie złudzeń, że przez nadstawienie się Chińczykom, tam bisurmanom czy komukolwiek, to tu nam będzie lepiej. Róbmy to, starajmy się wybić na państwo poważne, to znaczy takie, które uświadamia sobie własne interesy państwowe i próbuje je realizować. No, jest to możliwe. Viktor Orban pokazuje, że jest to możliwe. Natomiast jeśli chodzi o tę inwazję na Irak, no przypomnę, że myśmy wzięliśmy udział w tej inwazji na Irak, dlatego że poprosił nas o to prezydent Stanów Zjednoczonych Jerzy Bush młodszy. Jerzy Bush młodszy. Dlaczego nas poprosił? Nie dlatego, że bez polskiego tam kontyngentu by sobie Amerykanie nie poradzili, tylko chodziło o to, żeby stworzyć wrażenie, iż jest to operacja szerszej wspólnoty międzynarodowej, a nie prywatna wojna Jerzego Busha, prezydenta Stanów Zjednoczonych, i jego wiceprezydenta Rysia Cheneya o położenie łapy na irackiej ropie. I do tego Polska była potrzebna jako taki listek figowy. Ja czytam się ten polski kontyngent przyczynił do śmierci jakichś cywilów, to nie wiem, pewnie tak, ale no, ponieważ poprosił nas o to nasz najważniejszy sojusznik, to myśmy powinniśmy taką prośbę potraktować poważnie, bo jak my będziemy o coś prosić naszego najważniejszego sojusznika, no to gdybyśmy tej prośby nie spełnili, tylko tego, to on by powiedział, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. A nasz najważniejszy sojusznik jakoś bez nas sobie poradzi, natomiast my bez naszego sojusznika to już niekoniecznie. Ale nic nie stało na przeszkodzie, żeby spełniając prośbę naszego najważniejszego sojusznika o ten kontyngent wojskowy, żeby przedstawić naszemu najważniejszemu sojusznikowi dwie prośby wzajemne. Ja wielokrotnie o tym mówiłem i pisałem. Pierwszą prośbę wzajemną o amerykańską zgodę na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego, a drugą prośbę wzajemną, żeby prezydent Bush nawet dyskretnie nam zagwarantował, że Stany Zjednoczone nie będą wywierały na Polskę żadnych nacisków w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych, które wtedy już się pojawiły. Ale ani prezydentowi Kwaśniewskiemu, którego w związku z tym uważam za największe nieszczęście dla Polski, ani premierowi Leszkowi Millerowi, bo to za jego rządów się dokonało, nie przyszedł taki pomysł do głowy. A prezydent Bush nie jest prezydentem Polski i on nie ma obowiązku troszczenia się o polskie interesy państwowe. Także tak to wyglądało. Więc my nie powinniśmy się tam specjalnie troszczyć o irackich cywilów, którym i tak nikt życia nie przywróci, tylko powinniśmy wyciągnąć z tego wnioski. Ja, kiedy pan minister obrony narodowej Bogdan Klich kazał wycofać ten kontyngent wojskowy, to go publicznie zapytałem. No dobra, czy Polska wygrała tę wojnę, czy przegrała? Bo jak wygrała, to gdzie są jeńcy, gdzie są łupy, gdzie są branki i tak dalej. A jak przegrała, to kogo mamy postawić pod ścianę? Bo to nie może być tak, że państwo przegrywa wojnę i nikt nie ponosi odpowiedzialności. Oczywiście głuche milczenie było mi odpowiedzią, bo to nie była wojna, tylko to była operacja pokojowa. A tej ani wygrać, ani przegrać nie można. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, gdyby ktoś wpadł na szatański pomysł rozkręcenia serialu komediowego o starych kiejkutach, resortowych dzieciach i niezależnych dziennikarzach z redaktorem na czele o tytule roboczym Człowieki Honoru, to czy zgodziłby się pan na współpracę w charakterze konsultanta w tejże produkcji? Jakby mi ktoś zaproponował takie konsultacje za odpowiednim <laughs> wynagrodzeniem, to dlaczego nie? Pan Mikołaj Matuszczak. O, szanowny przysmaku publicystycznych łasuchów. Proszę, jaka finezja.
Czy pozwoli, po pierwsze, czy pozwoliłby pan, żeby pana zjedzono, oczywiście po śmierci, gdyby to mogło uratować pozostałych towarzyszy hipotetycznej katastrofy na morzu, na pustyni albo w Andach, jak w znanej historii pasażerów pechowego samolotu? I co pan ogólnie sądzi o kanibalizmie w sytuacjach krytycznych? No ja nie miałbym nic przeciwko temu, żeby mnie zjedzono, chociaż pewnie nie bardzo bym smakował tym konsumentom. Jeszcze zaczęliby tam grymasić, że mięso jak ze starego kurwiarza. No ale trudno, no, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Natomiast jeśli chodzi o kanibalizm, no to przecież mamy ten kanibalizm technologiczny. Co, przecież jak się bierze organy, patroszy się ludzi, jeszcze jak to poeta pięknie napisał, Antoni Słonimski w Sądzie nad Don Kichotem, tam właśnie nie, przepraszam, nie w Sądzie nad Don Kichotem, tylko w takim wierszu Gołąb Ostatni. Pisze tak. Porwały mnie plemiona zdziczałych tubylców, zbrojnych w maczugi światła, strzały laserowe, ponaddźwiękowe dzidy, kobaltowe proce, paraboliczne bębny, flety bioplazmy, wtórujące podskokom sztucznych serc lub krwawych, wydartych z piersi trupów jeszcze nieostygłych. Otóż te serca wydarte z piersi trupów jeszcze nieostygłych to jest nic innego jak kanibalizm technologiczny. Kanibalizm mamy tutaj i to Kościół nawet zaleca, to a jak nie cały Kościół, to w każdym razie arcybiskup Życiński bardzo się angażował również w propagandę kanibalizmu technologicznego. Drugie, co pan sądzi o muzeach? Czy nie są w pewnym sensie marnotrawieniem przestrzeni? Ogromne powierzchnie z góry wyłączone z praktycznego użytku albo sprzętów na zasadzie, że po co podziwiać kanapę Napoleona, skoro nie można się na niej położyć, a obrazy, rzeźby, gdyby umieścić je w budynkach użyteczności publicznej jako element dekoracji, o ileż bardziej przyczyniłyby się do kulturalnego rozwoju ludzi, którzy z własnej woli w życiu nie wybraliby się do muzeum. Proszę pana, widzę, że pan naiwnie wierzy, że w budynkach użyteczności publicznej te cenne eksponaty nie zostałyby rozkradzione. Nawet z muzeów je kradną. O, mamy przykład. Louvre został okradziony. A cóż dopiero z budynków użyteczności publicznej, gdzie każdy może wejść i wyjść i tak dalej. Nie. O, ja już, wie pan, niech pan się tak nie troszczy o wykorzystywanie przestrzeni.
Ja znam znacznie gorsze, że tak powiem, przypadki wykorzystywania przestrzeni niż muzea. Dzięki temu, jak ktoś nie jest zainteresowany, wie pan, przeszłością, historią, sztuką i tak dalej, to on tam nie pójdzie. No i to mała szkoda, krótki żal, ale jest dużo ludzi, których obchodzą takie rzeczy i oni tam chodzą. Najlepszy dowód, jak jest noc muzeów w Warszawie, to tłumy tam walą, a pan mówi, że co? Marnotrawienie przestrzeni. No panie Matuszczak, co pan jest mały, jakiś taki mało spostrzegawczy. Bardzo, bardzo pan jest troskliwy, ale mało spostrzegawczy. No i trzecie pytanie. Czy według pana Tusk faktycznie czuje się Niemcem i realizuje ich interesy z wewnętrznego przekonania, czy to po prostu zdradziecka łajza i w grę wchodzą tylko osobiste korzyści za cenę pogardy ze strony chyba wszystkich? Panie szanowny, panie Matuszczak, Donald Tusk mi się nie zwierza z motywów swojego działania. Ja u niego w duszy nie siedzę. Nigdy nie byłem tam. W ogóle to nie ciągnie mnie tam, żeby jakąś taką wycieczkę zrobić do duszy Donalda Tuska. Nie wiem nawet, czy on ma duszę, bo Aleksander Kwaśniewski to nie ma duszy. No kto może takie... On tak mówi, no to ja mu wierzę, bo kto może takie rzeczy wiedzieć lepiej od niego. A Donald Tusk na temat duszy się nie wypowiada, ale no może ma, może nie ma, ale w każdym razie ja tam u niego w duszy nie byłem i nie wiem, czy on jakieś rzeczy realizuje z wewnętrznego przekonania. Wie pan, ja znam Donalda Tuska od 1 lipca 1989 roku. Wtedy jeszcze Donald Tusk miał poglądy. Miał poglądy polityczne, ekonomiczne, a teraz to wydaje mi się, że zdegenerował się do takiego cynicznego, wie pan, pragmatyka władzy. Zresztą jakiej tam władzy? Jest, że tak powiem, chłopcem na posyłki u Niemców. No to żadna władza. A tu stare kiejkuty jeszcze są. Właściwie to nie zazdroszczę Donaldu Tusku. Nie <laughs> zazdroszczę Donaldu Tusku. Nie chciałbym w jego duszy być. I tą konstatacją kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.